Program, w którym najciekawsze zjawiska, ludzie, goście, trendy pojawiały się regularnie i my, widzowie, siedzieliśmy z otwartymi paszczami, niezależnie od tego, czy mieliśmy lat 5, 10 czy 15, a może nawet 20. Program dla wszystkich, którego gwiazdami byli siedzący tu na naszych dzisiaj kanapach goście, którzy potem zrobili kariery w zupełnie różnych biznesach, ale zaczynali od tego samego programu.
Barbara Nowacka, ministra edukacji, dzień dobry.
Dzień dobry.
Maria Niklińska, aktorka i piosenkarka, dzień dobry.
Dzień dobry.
Marcin Tyszka, fotograf i juror w programie Top Model. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. To może zacznijmy od pani minister, bo dla wielu osób tu obecnych nie, to było zaskoczenie, jak mówię, że ta pani, która tutaj dzisiaj reprezentuje polski rząd, zaczynała w programie bądź co bądź jednak rozrywkowym.
Bo najstarsza jestem. No, w programie dla dzieci i młodzieży, ale tu żeśmy właśnie uzgodnili, że obie z Marią mamy ten sam początek, czyli obie też byłyśmy modelkami Tyszki.
Tak.
Ponieważ Marcin musiał na kimś trenować. Ale jeszcze jedną rzecz powiem.
Tak.
Maria też się interesuje życiem społeczno-politycznym, kandydowała w wyborach, bardzo jej kibicowałam, więc to się wszystko przenikało.
To się wszystko łączy.
To jednak było takie angażowanie się w coś fajnego, ciekawego. My żeśmy robili programy dla dzieciaków, dla dzieci i młodzieży, ale tam było bardzo dużo rzeczy społecznych.
Ale jak to się zaczęło, to nas
W ogóle jak się
Moje?
interesuje. Tak.
Państwo dostali do programu?
Każdy ma inną historię.
To zacznijmy od pani, tak.
Zacznijmy zatem od pani.
Ja z castingu. Przyszła najpierw kamera do szkoły i szukała dzieciaka, który ładnie mówi po polsku. Moja pani polonistka wytypowała mnie i kolegę. Poszliśmy do jednego programu, a potem nas zaproszono do castingu. No i ten casting udało mi się wygrać. Kolejną wygraną w tym castingu była również znana państwu Justyna Pochanke, dziennikarka przez wiele lat, ale to był regularny casting, kilkaset osób czekało, próby, jedna, druga, trzecia i tak się znalazłam w programie.
To wy opowiedzcie teraz o swoim wejściu do 5-10-15, Marysia.
Znaczy, no ja nie będę udawać, że nie miałam żadnych związków z telewizją, <laughs> bo moja mama była wtedy dziennikarką i taką, no jedną z twarzy telewizji polskiej.
No, gwiazd programu drugiego, tak.
Natomiast u mnie była historia inna. Moja mama była samotną matką, pracującą i nie miała z kim mnie zostawiać, więc ja po prostu chodziłam tam za rękę, nie mogąc się podziać gdzieś. I na początku, ale też był to rodzaj castingu, dlatego że zostałam wybrana do statystowania w programie świątecznym. Bogusław Kaczyński wtedy to prowadził. Nie wiem, czy pamiętacie.
Oczywiście.
No ale może młodsi widzowie nie pamiętają. I u mnie ten casting był chyba rozwinięty na kilka miesięcy, ponieważ z każdym odcinkiem programu miałam jedno słowo więcej.
Awans był.
Na przykład najpierw milczałam, potem miałam jedno słowo, na przykład cześć. <laughs> Potem było już zdanie i wiesz, za każdym razem jak się sprawdzałaś, no i tak te 8 lat od tego jednego słowa i statystowania do prowadzenia godzinnych programów na żywo. Także to było, no to była, To była praca i życie.
Droga kariery. Marcin.
A ja z kolei oglądałem program w telewizji, zawsze z wypiekami na twarzy. Widziałem Basię w Short Pressie, Karolina Poznakowska, Sandra Walter wtedy i tak marzyłem o tym, Boże, jak tam jest fajnie. Miałem już do czynienia troszkę z telewizją, bo pojawiałem się w różnych programach, jako że uprawiałem taniec towarzyski. Często nas zapraszano właśnie jako takie tło.
Mhm.
I po prostu napisałem list do redakcji, których to bardzo wiele przychodziło. I pamiętam, jak...
Jestem fajny, jestem Marcin, chcę występować w programie.
Tak, mógłbym zrobić coś fajnego, ponieważ od dziecka kochałem roślinki, zaproponowałem, że może coś właśnie o zieleni w domu. I nagle pewnego dnia dzwoni telefon, odbiera mama, zadzwoniła pani producent, że zapraszamy na zdjęcia w piątek. Ja myślałem, że to będzie casting, a okazało się, że byłem sam z grupą pięciolatków, nagrywając taki teleturniej bardzo długi, który wcale nie był taki prosty. Jak to się skończyło, to byłem cały mokry. Pamiętam, że z reżyserki z góry zeszła pani Bożena Walter i pani Bożena Pijanowska, które bijąc mi brawo powiedziały, no dobrze, nadajesz się, zapraszamy jutro na te regularne zdjęcia.
Tylko się nie poć tyle.
Ile miałeś lat?
Chyba z 15? Jakoś tak. I wtedy powoli dołączałem też do kolejnych zadań, no bo oczywiście trzeba było mnie sprawdzić w różnych momentach, aż w końcu dostąpiłem tego zaszczytu, żeby prowadzić z Basią Short Press.
Czy państwo uznawali to za pracę wtedy?
Tak było.
Bo podkreślacie w swoich wypowiedziach, że to była praca i to dosyć wymagająca.
No słuchajcie, ja miałam 12 lat. Potem miałam tych lat 14, 15, 16, a tu właściwie każda sobota wyjęta na pracę, gdzie trzeba być przygotowanym, odpowiedzialnym, uśmiechniętym.
Zajęta.
Siedzieliśmy czasami 4, 5, czasami 8 godzin, nagrywając w kółko, powtarzając. Więc oczywiście, że była to praca. Było to fajne, była super ekipa. My żeśmy się przez wiele lat kontaktowali. My zresztą mamy cały czas ze sobą kontakt jakiś z tymi wszystkimi osobami, które się przez program przewinęły.
Tak.
No ale jednak dla takiego dwunastolatka zamiast zajęcia dodatkowe, zabawy z rówieśnikami, idziesz do pracy, przygotowujesz się, no to jest po prostu praca.
Z rówieśnikami pohasać.
To zapytajmy o to w takim razie, jakie były frukta tej pracy. No bo dzisiaj człowiek, który występuje w telewizji, no to od razu, prawda, sława, zasięgi, wizyty w zakładach pracy.
No, to chyba inne czasy.
A wtedy jak było?
Myślę, że byliśmy bardzo idealistyczni, pewnie jakby naiwni, jak w porównaniu do dzisiejszych czasów, ale po prostu tak to wyglądało.
No ale
Czyli nie płacili wam?
Nie, nie, nie,
ty byłaś dzieckiem.
No tak, ale wiesz, jak porównujesz dzisiejszych dzieci, influencerów,
zarobiłam na bilet miesięczny.
No tak, oczywiście.
gwiazdy seriali, to są bardzo tacy świadomi tego, jaka jest wartość tego twoja
Mm.
Tak.
rynkowa. Ja nie miałam zielonego pojęcia. Słuchajcie, pamiętam, że po prostu dla mnie szokiem było to, jeżeli pojechaliśmy nagrywać wakacyjny program i raptem wszystkie dzieci biegną, wszystkie dzieci nas znają.
Znały.
Pamiętajcie, nie było social mediów, nie było Instagrama, kiedy wszystko weryfikujesz.
Tak. Jakby kosmici wylądowali.
I przede wszystkim wiecie, co było najpiękniejsze? Te walentynki. Ja do dzisiaj to
Kartki, które
O,
pamiętam.
dostawałaś.
a ja wam powiem, że o dziwo bardzo wielu ludzi w tamtych czasach myliło mnie z Mateuszem Damięckim.
Który miał moment dużej popularności w telewizji.
Dziecięca gwiazda filmowa.
Tak. I naprawdę bardzo często wołali za mną Mateusz albo do niego mówili Marcin. Co było dość zabawne, bo uważam, że jesteśmy zupełnie różni.
No nie, teraz jak to powiedziałeś, to zaczynam dostrzegać pewne cechy.
No, naprawdę przez wiele lat. Oczywiście też śpiewano, że co, że jak, no właśnie, każdy zna tę piosenkę, ale ja wam powiem, że chyba największym bonusem tego programu była nauka telewizji, tak naprawdę.
O, fan przybiegł, żeby cię tutaj...
O, coś. O, proszę, nie słychać.
Szumiło, szumiało troszkę.
Szumiło, dobrze.
Szumidło nasze.
Myślę, że największą zaletą tego programu była nauka telewizji. Jednak to jest tak, jak Basia przychodzi na plan i wie od razu, że mikrofon tu, że stajemy przodem do kamery. To są takie rzeczy, których się nie zapomina i one się przydają przez całe życie.
Czyli można by powiedzieć, że ten program stał się w jakimś stopniu trampoliną do tego, co robicie dzisiaj?
Zdecydowanie.
Czy czerpiecie rzeczywiście z tamtego okresu?
No, z jednej strony zupełnie nie, a z drugiej niektóre rzeczy tak. To znaczy ja przyzwyczajenie do kamery, dokładnie.
No przyzwyczajenie do publiczności, wystąpienia publiczne, do kamery, o której mówił.
Czy żadnych stresów w studio telewizyjnym, co wiem, że dla wielu polityków jest barierą. My żeśmy też robili różne inne rzeczy. Z Marcinem kiedyś żeśmy prowadzili festiwal teatralny, więc też żeśmy musieli się nauczyć występować
Tak. Tak.
Występować.
przed publicznością. Więc to na pewno tak, taka pewność siebie, zrozumienie świata mediów, ale z drugiej strony ja też dzięki telewizji dowiedziałam się, czego ja szczerze w życiu nie chcę robić. I moim świadomym wyborem było to, że nie poszłam w karierę, jak Marcin powiedział, pogodynki,
Bo tak właśnie mówiłem.
tylko jednak chciałam się zająć konkretnymi problemami, być kreatorem,
Czekaj.
Opisywaczem.
Odtwórcą.
a nie opisywaczem, tak? I wiedziałam, że dla mnie polityka, sprawy społeczne, wtedy je tak definiowałam, są tak ważne, że nie mogłabym być po tej drugiej, po tej waszej stronie.
Mhm.
Ja wam tylko zdradzę, że jak pracowaliśmy przez te wiele lat z Basią, faktycznie przez ostatnie lata bardzo intensywnie razem prowadziliśmy program, więc mieliśmy okazję dobrze się poznać.
Mhm. Wyjazdy mieliśmy wspólne.
Tak, było bardzo miło i Basia zawsze była taką osobą, która potrafiła rozwiązać każdy konflikt. Ja niewyparzony jęzor, a Basia zawsze ta delikatna, ale dyplomatyczna i taka eteryczna. Więc zaskoczyło mnie to, że ma w sobie tyle siły, bo nawet powiedziałem jej, że myślałem, że może będzie sadzić...
Zobacz, okładka.
O, to jest nasza pierwsza okładka.
Tak.
A to ty robiłeś to zdjęcie?
To są pierwsze zdjęcia, które Marcin Tyszka
To ja robiłem... Tak.
Wow.
sprzedał.
Tak.
Marcin, powiedz, jak to wpłynęło na twój wybór zawodowy? Myślisz, że też miało wpływ?
Miało wpływ. Z jednej strony nauczyłem się telewizji i też wiedziałem, że nie chcę zostać w tamtej telewizji.
Mhm.
Marzyłem o karierze światowej i wiedziałem, że fotografia może da mi tę szansę. No i dała.
Mimo że cię zniechęcano na początku, mówiono, a fotografowanie modelek, to co to jest za sztuka, nie?
Tak, oczywiście. I w Polsce też stwierdzono, że ten chłopiec z telewizji, co on umie. Tak naprawdę dopiero zaczęto mnie szanować, jak zrobiłem ileś okładek na świecie. No słuchajcie, w szkole filmowej W Łodzi praktycznie mnie wyrzucono, że co ja im pokazuję, po czym parę lat później proponowano mi, żebym prowadził tam wykłady.
A ty zrobiłeś zygu-zygu marcheweczkę.
No, tak to jest. Ogólnie Polska...
Marcin nigdy nie widział żadnych przeszkód. Wszystko było możliwe, osiągalne, do zrobienia. Wszędzie da się wejść.
Słuchaj, jak ciężko pracujemy, to możemy.
Przyjdzie.
Marysiu, a ty odbiłaś się od tej telewizji w aktorstwo, czy gdzieś też miałaś taką refleksję, że nie chcesz być prezenterką?
No tak, tak, tak. Chyba, że no ja jeszcze tak, jeszcze ten bunt przeciwko mamie i tak dalej, ale wiecie co, u mnie to się bardzo zlało z kolei, bo ja byłam tam bardzo długo i do dzisiaj to jest dla mnie niesamowite, jak wiele osób przychodzi i mówi, ja się na tobie wychowałem. Znaczy to było tak ważne pokoleniowo. Ja dopiero po czasie sobie to uświadamiam, jakim to było fenomenem i zjawiskiem. Wiecie co, jeszcze było takie poczucie, myślę, że przynależności, że to była grupa, której się naprawdę lubiliśmy. W każdym razie ja was bardzo lubiłam.
Mhm.
Zresztą naprawdę i Marcin, i Basia to byli, tak, to byli tacy moi naprawdę starsi koledzy, pod których opieką ja się trochę
Ale to byli super ludzie.
Czułaś.
czułam i tam dojrzewałam.
Bo tak było, bo tak było. No.
Wiesz, i takie przechodzenie naprawdę, no mówię, z dziecka w dziewczynkę, w młodą kobietę i my gdzieś opowiadaliśmy też o jakichś problemach dojrzewania, więc ludzie się naprawdę czuli związani.
I ten program poruszał bardzo trudne sprawy na tamte
Tak.
Nie był głupi dla dzieci program, tak jest.
czasy. My też się wiele nauczyliśmy, to było niesamowite. Do tej pory pamiętam te wielkie pudełka z listami do redakcji, różne problemy, które teraz rozwiązuje się na forach internetowych.
Tak, tak.
Wtedy naprawdę przychodziły wielkie pudła. Basia była specjalistką od porad sercowych.
Tak, te stereotypy cały czas istniały.
Ciekawe dlaczego. Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, tvn.pl.